Fotel mi się odsuwa. I zostaje nam co? Gaz do dechy i... W dzisiejszym odcinku mam dla Was całkiem fajnego Koreańczyka. Jest to Kia Ceed z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli taki podniesiony, lekko nadmuchany Ceed hatchback w przykuwającym oko kolorze oraz w topowej wersji wyposażenia X L. Jest to model, który chce być wszystkim dla wielu, czyli uterenowione, pojemne, szybkie i eleganckie, kompaktowe auto. Xceed zaczęto produkować w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w zakładzie Kia w Żylinie na Słowacji, czyli tam, gdzie powstają pozostałe Ceedy. W rodzinie Ceedów są jeszcze inne wersje nadwoziowe, między innymi hatchback, kombi, garbate kombi, czyli taki shooting brake nazwany Proceedem oraz prezentowany dziś crossover, który dostałem od widza, abym mógł Wam go zaprezentować. Także Magda, dziękuję. Przód auta jest bardzo podobny do całej gamy Ceedów. Można powiedzieć, że Xceed to taki trochę podpicowany, podniesiony Ceed. Jednak podobieństwa kończą się na tej części samochodu, czyli, czyli na przodzie. Pozostała część to jest od nowo zaprojektowana linia nadwozia. Zobaczcie sami, Kia, która może się podobać i nie jest z wie-, jednym z wielu z tysięcy spotykanych na drogach. Lekko podniesiony prześwit pozwala na łatwiejsze po-, podjazdy pod przykład krawężniki. Auto ma, na pewno nie nadaje się na jazdę terenową, z uwagi na to, że producent nie przewidział nawet opcji napędu na obie osie.
Auto mierzy cztery czterdzieści długości, prawie sto osiemdziesiąt trzy centymetry szerokości oraz sto czterdzieści osiem i trzy dziesiąte centymetra wysokości albo sto czterdzieści dziewięć i pół w zależności od rozmiaru felg.
Teraz przejdźmy do części, którym w tym aucie najbardziej mi się podoba, czyli do części silnikowej. A jest tu całkiem zacz-, zacny zapas koni.
I mamy tu jednostkę pojemności stosunkowo niewielkiej, bo tylko jeden przecinek sześć, ale za to z turbo. Cały zestaw generuje dwieście cztery konie oraz dwieście pięćdziesiąt sześć newtonometrów osiąganych w zakresie między tysiąc pięćset a cztery i pół tysiąca obrotów na minutę. Jest to jednostka z silnikiem bezpośrednim o oznaczeniu jeden sześć T G D I. Ten silnik nie był dostępny w zwykłych wersjach nadwoziowych, jedynie w Pro oraz Xceed. Według danych producenta auto z tą skrzynią, automat dwusprzęgłowy, tak, dwusprzęgłowy w Kia, przyspiesza do setki w siedem i pół sekundy. To jest całkiem dobry wynik, jak na miejskiego crossovera. Ale zanim sprawdzimy, jak auto jeździ, obejrzyjmy auto, jak wygląda w środku.
Z ciekawszych, ale mniej sportowych wersji silnikowych to oferowany od początku dwa tysiące dwudziestego roku hybrydowy układ napędowy typu plug-in. Cały układ hybrydowy składa się z akumulatora litowo-jonowego o pojemności osiem i dziewięć dziesiątych kilowata, silnika elektrycznego o mocy czterdziestu czterech i pół kilowata oraz jeden i sześć litrowej czterocylindrowej jednostki napędowej G D I z rodziny Kappa. W połączeniu z automatyczną przekładnią dwusprzęgłową o sześciu przełożeniach układ napędowy generuje moc stu czterdziestu jeden koni mechanicznych i moment obrotowy wynoszący dwieście sześćdziesiąt pięć newtonometrów. Napęd jest przenoszony na przednie koła. Kia obiecuje zasięg do sześćdziesięciu kilometrów wyłącznie na energii elektrycznej.
Ta wersja wyposażenia, czyli X L, charakteryzuje się między innymi osiemnastocalowymi felgami, fotele posiadają elektryczną regulację odcinka lędźwiowego, elektryczny hamulec ręczny, tego akurat nie lubię, to jest na minus, tapicerka z elementami skóropodobnymi, czy elektrochromatyczne lusterko wsteczne. Pozdrowienia dla wszystkich maszynistów. Egzemplarz, który Wam dzisiaj prezentuję, jest wyposażony chyba we wszystko, co było dostępne wtedy w Kia. Jedynie nie ma tutaj panoramicznego dachu. Prócz wymienionych mamy tutaj dwustrefową klimatyzację, automatyczne wycieraczki, światła w technologii L E D, czy systemy wspomagające kierowcę podczas jazdy. Wnętrze, w tym deska rozdzielcza, wygląda bardzo nowocześnie. Ekran za, y, kierownicą dziesięć dwadzieścia pięć cala, ekran, y, środkowy, y, do-, dotykowe przyciski, za którymi średnio przepadam. Bardzo komfortowe fotele, wygodne oraz bardzo przyzwoita jakość wykonania. A już o multimedialnej kierownicy to nie ma co wspominać w tak dopasionej wersji Kia. Miejsce nad głową? Jestem W najniższej pozycji. Nad głową mam sporo miejsca. Jeśli chodzi o dolną część, tutaj mamy fizyczne przyciski awaryjne oraz zamykanie drzwi. Poniżej, i to jest dobre akurat, że nie poszła Kia w tym kierunku, że zrobiła tutaj fizyczne przyciski, łatwe bardzo sterowanie dwustrefowej klimatyzacji. Poniżej mamy ogrzewanie foteli, kierownicy czy grzanej przedniej szyby, bo o tym nie wspomniałem. Tak, jest tutaj grzana przednia szyba i to widać. Jak już się wie, to widać. Kierownica trójramienna. Najbardziej mi się podobają trójramienne. Jest regulacja manualna, już nie elektryczna, ale w dwóch płaszczyznach, także myślę, że można znaleźć dla siebie dogodną pozycję. Dalej, multimedia podświetlane, wszystkie są klawisze na, na, na kierownicy. No tak, wy, wykończenie drzwi, tu boczek mięciutki, przyjemna tkanina, taka imitująca skórę, ale bardzo ładnie to wygląda. Trochę niepotrzebny, który wydaje mi się, że rysuje się ten piano black, ale też taki dodaje trochę elegancji wraz z tym plastikowym chromem. Klameczka również niestety plastikowa. Na drzwiach jest ustawienie pamięci foteli oraz regulacja szyb, lusterek. Na dole niewielka kieszeń na może litrową butelkę. Schowek jest regulowany, mięciutki, znaczy podłokietnik w zasadzie. Pod spodem jest schowek bardzo głęboki, wykończony taką, takim jakby filcem na dole. Ścianki już są surowo wykończone, po prostu tworzywo twarde. Tutaj w środkowej konsoli znowu mamy piano black. Dalej zamykaną roletką mamy dwa ym, miejsca na kubki. Tutaj jakiś malutki schowek na drobny, hamulec ręczny oraz włącznik autohold. Ale powiem Wam, że fotele pięknie trzymają na boki w całym zakresie, i na dole, i na górze, w dotyku. To, to są raczej, to nie jest chyba skóra. Dzisiaj to już są po prostu ekologiczne skóry, więc to nie jest skóra, ale świetnie udaje, zwłaszcza z tymi szwami tu jeszcze dodatkowo. No i tutaj jeszcze ładnie wykończony po środku taki paseczek. Prawda? Kia się postarała. Zrobili całkiem ładne auto. Deska mięciutka. Kto by się spodziewał kiedyś? W Kia takie rzeczy?
A to naprawdę i to nic nie trzeszczy. To wszystko jest super spasowane. No tutaj wiadomo, dolna część to już jest plastik. Teraz ile miejsca jest z tyłu? Potem mam ustawione pod siebie.
Tak, ustawiony jest pode mnie, ale podczas wysiadania fotel się cofnął w celu ułatwienia wyjścia. Taką funkcję ma Kia. Pokażę Wam to w dalszej części filmu.
Miejsca myślałem, że będzie więcej, ale no, wyższe osoby y, będą miały kłopot. Nad głową tyle miejsca. Kąt oparcia jest w sumie w prawidłowej pozycji, że komfortowo można tutaj podróżować. Podobnie jak fotele z przodu, z tyłu też są ładnie wykończone imitacją skóry. Już nie ma takich przeszyć przez środek, jak to jest w przednich fotelach, ale nadal ładnie wyglądają. Jest schowek, jest miejsce na dwa kubki, jest składany w ogóle, o, czyli oparcie składa się w proporcji czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. I mamy przelotkę do bagażnika. Jakby tu usiadły trzy osoby? Sprawdźmy, czy będzie miejsce. O, tu już się zupełnie wysoko siedzi. Jak podzielimy się miejscem na nogi, to na krótkiej trasie można sobie pojechać, natomiast już tu kolana wchodzą w fotel, także myślę, że na długiej trasie to dwie osoby, także na taksówkę ten samochód się nie nadaje. Oczywiście są isofiksy na skrajnych fotelach, środkowym oczywiście nie ma. I jeszcze mamy siateczki w oparciach, zarówno pasażera, jak i kierowcy, oraz nawiew klimatyzacji bez regulacji temperatury. Drzwi tylne już są niestety twarde, już inaczej wykończone niż przednie, także od góry tutaj już jest twardo. Tu jest podobnie jak z przodu. Troszkę mniej pianki pod, na podłokietniku. No i w kieszeniach, znaczy i w drzwiach jest kieszeń na niewielką butelkę. Mały schowek. Ale miejsce wyprofilowane jest na niewielką butelkę. Bagażnik w Kia można otworzyć na dwa sposoby. Jednym to jest przytrzymanie na pilocie przycisku do otwierania. Gdy klapa nam się otwiera.
Drugi sposób to jest po prostu przycisk tutaj umieszczony nad rejestracją. Czy Kia pozwoli się kopać po tyłku w celu otwarcia bagażnika? Myślę, że tu można kankana odwalić, a Kia się nie otworzy. Zatem otwier-, otwórzmy, zobaczmy, jak wygląda bagażnik. Pojemność bagażnika to jest czterysta dwadzieścia sześć litrów. O ile powierzchnia może wskazywać na ten rozmiar, natomiast wysokość już nie. Mam wrażenie, że tu jest trochę chyba mniej litrów niż to jest w katalogu, ale zaraz. I jest tu podwójna podłoga. Znaczy sztywna, porządna decha. Wystarczy zrobić tak. Wsuwamy i podłoga jest o około ośmiu centymetrów głębsza. I to już może być ponad czterysta litrów. W bagażniku tak, wysokotonowy głośnik, dwa uchwyty na siatki, dwunastowoltowe gniazdo, oświetlenie po lewej stronie, miejsce chyba tu na jakieś drobnostki, schowek, może na gaśnicę. Pod podłogą jeszcze jest, y, zestaw naprawczy, nie ma tutaj żadnego koła nawet dojazdowego oraz wkoło tego jest jeszcze sporo miejsca na drobnostki. No dobra, to sprawdźmy jeszcze drugą stronę. Kia, dawaj. Wziąłem już wszystko z bagażnika. Zamykaj się. Zamykaj. No nic to nie daje. Trzeba przyciskiem. A po rozłożeniu siedzeń, czy po złożeniu oparć, mamy tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem litrów. To już jest całkiem dobry wynik jak na klasę kompakt. Ale żeby podłoga była równa, to niestety musimy ją podnieść, wysunąć, wsunąć na wyższy, że tak się wyrażę, tor i mamy płaską podłogę.
Pamiętam, jak ponad dwie dekady temu Kia raczkowało na europejskim rynku i samochody nie zachwycały ani wyglądem, ani technologią, czy jakością wykonania. Daleko im było do samochodów produkowanych na starym kontynencie, choć trzeba przyznać, że nie były zbyt awaryjne. I teraz ta koreańska marka chyba już dogoniła Europę, co widać choćby po liczbie sprzedanych egzemplarzy.
Zobaczcie, jaki fajny bajer. Dojechaliśmy na miejsce, otwieram drzwi, fotel mi się odsuwa, wysiadam, łatwiej wysiąść.
Siadam następnego dnia, zamykam. Fotel mi się przesuwa, ustawiony już jest pod moją pozycję. Są tu, jak wcześniej wspomniałem, dwie pamięci fotela, także dla dwóch kierowców lub dwie swoje ulubione. Zatem jedźmy tą ładnie wykończoną, mięciutką Kią z silnikiem dwa, jakie dwa? dwustukonnym silnikiem jeden sześć turbo T G D I. Odpalamy. No to byśmy zmierzyli osiągi. czternaście stopni na dworzu, wilgotno, mokro, także ze startem może być troszkę trudniej. Mamy skrzynię w trybie sport, w sumie ustawienia w trybie sport. I zostaje nam co? Gaz do dechy i zobaczymy, jak automat sobie z tym poradzi. Wolę mieli. Nie wiem, jakie były osiągi. Jedziemy sto na godzinę. Zmiana pasa ruchu, kickdown. O ja pierdykam. Ale to chodzi. Jedziemy osiemdziesiąt na godzinę, piąty bieg, tryb sportowy, kickdown, redukcja do trójki i dopiero teraz czuć było. I trójki gubił trakcję. No gubił trakcję na trzecim biegu. Kia oferuje nam jeszcze manetki zmiany biegów. Włączamy sobie tryb ym, manualnej zmiany biegów po prostu i możemy się bawić manetkami, a przy takim silniku zabawa jest fajna. Pierwszy bieg, podłoga, ale dwójkę włącza. Dalej przerzuca sobie, czyli nie da się do odciny i trzymać na odcince. Zobaczymy na trybie sport, czy da się odcinkę zrobić. Wrzuca dwójkę od razu.
Za wysokiego biegu też się nie da wrzucić. Także tutaj mądra skrzynia biegów. Bardzo dobrze mi się prowadzi ten samochód. Fotele są fenomenalne. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że w Kia będę miał takie fotele. Naprawdę Kia dogoniło Europę. No trzeba przyznać, że na mokrej nawierzchni przy napędzie tylko na przednią oś, pomimo tego, że mamy rozmiar opon dwieście czterdzieści pięć, to jednak myślę, że jeszcze na trójce włączyła mi się kontrola trakcji. Także kierowca z ciężką nogą na pewno zużyje szybciej opony niż w zwykłym Ceedzie. Tym bardziej, że w zwykłym Ceedzie nie ma wersji z tym silnikiem. Jak E S P wyłączymy, to już w ogóle trakcji nie będziemy, nie znajdziemy. Zobaczmy, czy skoryguje mi tor jazdy. Nie, no to działa. Ciekawe, czy w zakręt w ogóle wejdziemy. Idziemy po łuku drogi. Dodam. Biała linia. Każę złapać kierownicę. Dobrze. Jadę. Psie. Powiem wam, że ona jedzie sama. Znaczy kieruje. Uwaga. No, Mazda sobie tak nie radziła. Heh. Ogólnie na dziurach zawieszenie sobie dobrze radzi. Bardzo ładnie wybiera nierówności. Komfort jest bardzo dobry. Może za sprawą tych hydraulicznych odbojników, które są zamontowane na przedniej osi. Szkoda, że tylko na przedniej. No ale chociaż i tyle. No. Także wybieranie nierówności bardzo cicho w środku jest. Zobaczmy, jak radzi sobie na progach zwalniających poprzeczne nierówności. Nie, no spokojnie, cichutko w miarę jest. Możemy coś powiedzieć o spalaniu. jeden sześć turbo, spalanie przy takiej dynamicznej jeździe w mieście to jest no jedenaście litrów. Jak na jeden sześć rozumiem, dobra, dużo. Ale jak na dwieście cztery konie, takie wyposażenie, wydaje mi się, że to jest akceptowalne spalanie. Także jedenaście litrów w mieście przy dynamicznej jeździe i korkach, akceptowalne przy dwustu czterech koniach i w sumie dość fajna przyjemność z jazdy. W trasie myślę, że można zejść przy takiej łagodnej jeździe, ale nie po autostradzie, sześć litrów, może sześć i pół. Teraz średnie spalanie z Mamy dziewięć sześć i to jest pewnie z tych trzech tysięcy kilometrów. Jazda autostrady, jazda po mieście, w korkach, krótkie odcinki, bardzo różnorodna jazda. Idziemy sobie spokojnie, sto dziesięć na godzinę. Spalanie chwilowe w granicach sześciu teraz pokazuję. Hamulce w tym samochodzie mam wrażenie, że mogłyby być trochę lepsze. Jak na tą moc, to nie idą w parze jak moc z, jak, z efektywnością hamowania. Także według mnie mogłyby być lepsze. Nie to, że one nie działają, to działają, ale...
W tym aucie nie ma się do czego przyczepić. Auto jest komfortowe, dynamiczne, z automatem i akceptowalnym spalaniem. No dobra, jest jedna rzecz, a może nawet i dwie. Są to fejkowe końcówki wydechu. Zobaczcie sami. Z tych plastikowych końcówek raczej nie poczujemy zapachu spalin. Osobiście wybrałbym Proceed z tym samym silnikiem, który ma trochę twardsze zawieszenie i charakter bardziej sportowy, a właśnie taki lubię. A do tego jeszcze lepsze prowadzenie, włączając w to szybko pokonywane łuki. Chcesz mieć fajnie wyglądającą Kia i bardziej komfortową? Wybierz Xceed. Jeśli lubisz bardziej sportowy charakter, to bierz Proceeda.
A ty, który model byś wybrał? Napisz mi w komentarzu. Chętnie się zapoznam z twoim zdaniem. Kia proponuje nam w swoich multimediach dźwięki natury. I tu mamy na przykład las pełen życia. Spokojne fale morskie. Deszczowy dzień taki jak dziś. Ogródek kawiarni. No, słabe z naturą. Śnieżna wioska. I ciepło przy kominku. Oj, dzisiaj brakuje takiego.
Jeśli podobał Ci się film, daj proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Daje mi to większą motywację i szansę przedstawić Ci więcej i coraz lepszych testów samochodów. Dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Mówiąc,
Uwaga! Jedziesz pod prąd. Sprawdź kierunek jazdy.
co ty gadasz? Stare mapy ma. To jest normalnie nie jest pod prąd. Ale mnie wystraszyła.